Mamy tutaj rekonstrukcję obozu królewskiego wojskowego z czasów XVII wieku, z czasów króla Jana III, zwłaszcza z czasów wyprawy wiedeńskiej. Mamy tutaj możliwość zobaczenia, w jaki sposób wyglądało życie obozowe, jaka była używana broń. Jest wystawa broni, jest wystawa w namiocie królewskim rzeczy codziennego użytku oraz uzbrojenia, które były używane m.in. przez króla Jana III. Możemy zobaczyć, przypatrzyć się pracy kowala, który wykonywał rzeczy dla wojska. Możemy również zobaczyć pokazy mennicze oraz wziąć udział w wybijaniu monet, które były środkami płatniczymi oraz które były medalami pamiątkowymi wybitymi z okazji koronacji króla Jana i królowej Marysieńki. Obóz jest otwarty w każdą sobotę i niedzielę oraz we wszystkie święta od godziny 11 do godziny 17.